Siemaneczki, ziomeczki, witam w Hero Zero. To jest taki krótki odcinek informacyjny. Tak, na moim kanale będzie jeden, dwa odcinki dziennie. To jest taki po prostu informacyjny. Tutaj wam pokażę Hero Zero. Nagrywałem, ale oczywiście mi się nie wróciłem, nie spojrzałem. No nie włączyłem, no i tam nie patrzyłem. I no niestety jestem głupi. I tak, i tutaj jest taki odcinek informacyjny. Jeden, dwa odcinki dziennie będą. Będzie może, jeżeli będziecie chcieli serial z siostrą, jak moja siostra gra w Hero Zero. Wow! Przykład ligowy, jak fajnie. Jak najsowo. To mi się podoba. Dobra. To te fajne rzeczy tam wbiły nam na odcineczku. No, lecimy takie krótkie. Opowiadam wam o tym i będzie no jeden, dwa odcinki dziennie, to już mówiłem, już któryś tam raz powtarzam. Może się pojawi seria z Buble z moim kolegą. No. I treningowych nie, ja tego nie zrealizuję, ja tego nie realizuję. Później, no ja mało po prostu robię treningu, ja będzie mi się chciało, to ja tak się przyrżnę do tych treningów. Ho, ho, ho. I tak, i odcinek informacyjny, no nie, to niestety, o sorry, nie jest za długi. Pokażę wam staty, bo miałem na poprzednim odcinku pokazać, ale nie, już nie zdążyłem. Teraz się moje staty prezentują o tak. A może przepraszam. Dobra, a dalej to tak i fokus. O, dobra, proszę do staty. Tutaj mamy 12 do rozdania chyba. Jednostek, mam nazwisko to na jednostce treningowych 2. No świetnie Hero Zero. Tak, nie patrzcie, nie są nic takiego. Super, tak, to nieważne. Aha, no może to mam konto, ale na to nie gram tak. No, może. I tak, będziemy sobie tutaj myśleć, nie wiem. Chciał cholernie, no, o, tutaj, ile, 4 żetony, o, zapiszę jeszcze sobie. Jest już 4 minuty. Chyba nie mam. Szału nie ma u mnie, ale tak. O. Moje seksowne klapeczki w Hero Zero. Dobra. Moment, jeszcze sprawdzę, czy mam coś na plusie.
Oj, nie słabe, nie słabe. Nie, to siły dodaję. I tak, odcinek informacyjny. I on, no, jeden, dwa odcinki dziennie może się pojawić z kumplem i jak moja siostra gra. Będzie seria. Także no, Hero Zero będzie chyba codziennie, tak myślę, że będę nagrywał codziennie. Tak dzisiaj wyjątkowo nie będzie Hero Zero, za to bardzo, bardzo, bardzo przepraszam, tylko taki krótki informacyjny w Hero Zero. I jeżeli będzie troszeczkę tych, będzie dwa lajki, to wrzucę odcineczek z kolegą, z Bublem, który ma 50 level, także mam trochę mam to obczajone. I tak, no to no. Jestem głupi, bo no się przeklinam, przeklinam i że to jest nieopłacalne. No. Nieopłacalne, bo ja po prostu nigdy praktycznie nie robię, a sobie no. Także jeżeli będzie trochę tych lajków, to no. Także do zobaczenia do kolejnego odcinka. No. Nie chcę pokazać wam, bo potem będę miał okrzanione. No ciekawe, czy ktoś coś tam napisał. Właśnie. Okej, oto wszyscy z naszej drużyny. Taka ja mam, dobra. No, 12. No, no to do zobaczenia. To już będzie następny odcinek, to będzie. Krótkie cięcie zrobię, jeszcze zakręcimy na koniec odcinka. A idziecie? Ale witam po cięciu. Już tutaj mamy i zakręcimy tak na koniec odcinka, kręcimy oczywiście. Ale się na następny odcinek ogarnąć tego sporo, czyli tak na 10 razy. I 100 tego będę musiał, nie, może nie w tym odcinku, nie w tym, ale w następnym, tylko jeszcze w następnym, także no. Będzie.
Także no. Bo w czwartym odcinku myślę tak będzie. I co dostaniemy? A, expo trochę. Nie ma szału. No, do zobaczenia na kolejnego odcinka. Cześć.